Cześć, witam, moje nazwisko Pudełko, moje imię Jakub. Odpowiadam w tym mieście, w tym pięknym mieście za działalność D K F-u Olbrzym, Dyskusyjny Klub Filmowy Olbrzym, Kino Olbrzym. Mam pewną wizję kina, wizję filmu. Jeżeli będzie jakiś punkt zbieżny z tym, co mówię, a z tym, co myślicie, to, to może akurat będę mówił sensownie. Kino wydaje się świetnie uczyć patrzeć i spoglądać, nie tylko od strony estetycznej, czyli jak patrzeć i sposób, jaki należy patrzeć na współczesny świat, ale również na to, co widzieć, a może inaczej, może jak dostrzegać pewne problemy. Świat jest, jak świetnie wiecie, bardzo skomplikowany, a może po prostu zaczynają do, docierać do nas informacje z różnych źródeł, no i często, czy coraz częściej mamy problemy z ich, z ich weryfikacją, z ich przetworzeniem, z wyłonieniem tego, co jest istotne, co jest mniej istotne. Ja, ja zaproponuję Wam to, co może być, przynajmniej dla mnie jest bardziej ciekawe, a zobaczymy, czy dla Was również wyda się to w równym stopniu interesujące. Ostatnimi czasy miałem przyjemność być na festiwalu w Gdyni. Jak wiecie, D K F Olbrzym był nominowany spośród wszystkich D K F-ów w Polsce do Nagrody Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Oczywiście miłe zaskoczenie, skończyło się na nominacji, ale myślę, że, myśl, myślę, że to jest pierwszy krok, czy też pierwsze kroki ku, ku większemu roz, rozgłosowi i, i takiemu pozalokalnemu, pozaregionalnej rozpoznawalności. Nie tylko D K F-u, ale myślę, że warto, żeby o mieście Tarnowskie Góry było głośno również nie, nie, nie tylko od strony filmowej, ale od strony kulturalnej. To, to co teraz powiem, miałem powiedzieć na początku, więc może to akurat się tam gdzieś wkleicie. Mam nadzieję, że to, co mówię, że to, co Wam zaproponuję, będzie jakimś sposobem, który pomoże ułożyć sobie tą narrację codzienności. Żyjemy w świecie wszędobylstwa newsów, informacji, wielopotokowego naporu bodźców informacyjnych, jak to się ładnie nazywa, więc mam nadzieję, że kino i kina studyjne, kina kam- kameralne, dyskusyjne kluby filmowe będą takim miejscem, gdzie ta wiedza o świecie zostanie przefiltrowana i że będzie to takie miejsce, Gdzie, gdzie można uspokoić swoje zmysły, zmysły dla osób, które nie potrafią sobie poradzić z, z natłokiem tych właśnie bodź, bodźców, albo dla osób, które rzadko do, do, dostrzegają, albo jakoś nie widzą natłoku bodźców, żeby zaproponować im tematy, o których się zazwyczaj nie mówi. No i może być może pokusić się o pewną próbę interpretacji tego złożonego cholernie świata. Słuchajcie, sporo gazet pojawia się na rynku, być może nawet większość z nas gazet nie kupuje, tylko sobie klika tu i tu i tam, no i okej. Natomiast ja zaproponowałem kilka tekstów, które wydały mi się ciekawe. No tego nie wiem, jeżeli ktoś kupił majowy numer Wprostu, to ma szczęście. Naprawdę świetny wywiad z Romanem Polańskim. Nie jestem chyba wyjątkiem, jeśli powiem, że uwielbiam twórczość Romana Polańskiego. W każdym razie polecam Wam, bo wywiad nie jest powtórzeniem wywiadu rzeki, który będziecie oglądać w kinach, ale jest jego świetnym uzupełnieniem. O informacji już mówiłem, o przesycie informacji w najnowszym Wproście znowu zmierzch epoki liter, czyli kryzys informacji, prze, przeciążenie. Słuchajcie, żeby nam to przeciążenie nie groziło, no to zapraszam do D K F-u. W kinie Konrad Zarębski napisał tekst między fuckiem a lajkiem i rzecz się tyczy najgorszych po polskich filmów, a może inaczej, złotych polskich malin, czyli jak wyciągać te, te maliny złote i te filmy, które są troszeczkę z innego nurtu, od tego nurtu, który chociażby zostaje zakwalifikowany do festiwalu w Gdyni. Czyli jak odróżnić film zły od dobrego. Może to się nie powinno tak mówić, może krytyk nie powinien pełnić tej roli, ale gdzieś to niech będzie napisane i albo będziemy chcieli to czytać, albo nie. Swoją drogą nie przeceniajcie statystyki i ocen na Filmwebie. Świetny pomysł, ale jednak czasem filmy nisko ocenione okazują się wybitne, ale to też nie jest żadna nowość. No i ostatni tekst to Newsweek, znowu nowy. Widzieliśmy już wszystko, czyli a propos festiwalu w Cannes. Amerykanie nie mają nic do powiedzenia, Europejczycy niewiele do pokazania. Ameryka ignoruje kryzys, a Europa go wieszczy. Faktycznie kryzys prze, prze, przeorał nie tylko nasze portfele, ale mentalność i wizję świata. I jakie filmy dominowały na tegorocznym festiwalu w Cannes, o czym się mówi, i jakie są tendencje, to polecam tekst autorstwa Karoliny Pasternak. No i na koniec myślenie niekontrolowane. Polecam Wam konkurs otwarty. Nie posiada ten konkurs wybitnego regulaminu. Wszystko, co o tym konkursie możecie znaleźć, wszelkie wymagania znajdziecie na naszej stronie i na materiałach promocyjnych. Chodzi o to, że szukamy autora najbardziej błyskotliwej refleksji inspirowanej współczesnością. Więc jesteście, jeżeli coś Was wkurzyło, zainspirowało, zaciekawiło, a mamy cztery kategorie, mamy świat mediów, kulturę, społeczeństwo, kino polskie, mamy kategorię stylistyczną na poważnie z dystansem, Student i nie student może zgłaszać swoje pomysły. Kategoria formalna to możecie napisać albo możecie się nagrać, tak jak to robię ja mniej lub ba, bardziej udanie w tym właśnie momencie. Nagród przybywa, sponsorów przybywa, partnerów przybywa. Dodam, że wspiera nas w tym projekcie Polski Instytut Sztuki Filmowej, między innymi rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Polecam. No cóż, czekam teraz na Wasze opinie i do usłyszenia, i do zobaczenia, albo i nie. No, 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 to się już wytnie.